Kochani, to też wam muszę pokazać. Grzyby i wędkarstwo świętokrzyskie. Mały bączek usiatkowany. Tak, zgadza się. Jest maleństwo. Jest maleństwo. <laughs> A widzicie to, co ja? No to patrzcie się. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. To jeszcze nie koniec oczywiście. I osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, piętnaście, osiemnaście. <laughs> To jest po prostu szok. Tam dalej też już widzę. Widzę. Cudownie. Cudownie. Cudownie jest. Dalej jest cudownie. <laughs> No nie? Jest cudownie? No pewnie. Patrzcie się tu. No to jest cudownie. <laughs> O, ależ pięknie. Usiateczki. Ależ pięknie, jakie żółciochy. Jakież piękne żółciochy. <laughs> No nie? Powiem wam, że szałpał, szałpał. Czekajcie, bo ja się z tym wszystkim pogubię, pogubię. Dobra, pauza mała. Mała pauza. <clears throat> Oczywiście pamiętajcie, żeby rypnąć dzwonek. Cześć.